Słuchajcie, chcę wam pokazać, jak to działa, jak ta cała fotowoltaika, ten mój tutaj cały magazyn energii razem z tymi regulatorami, z akumulatorami, taka siłownia po prostu, jak to działa w momencie, kiedy jest słońce. A więc słuchajcie, na dworze jest tak. Proszę bardzo, słoneczko w pełni. Pochyliłem, zwiększyłem kąt, żeby był bardziej odpowiedni tamtych paneli, ale chcę wam pokazać, jakie są wartości. Czyli tak, pierwszy string 1400 prawie, tu jest 1600, to jest po 10 paneli. Tu jest 1400, ale tu już jest 8 paneli, 1600 8 paneli, 1500 to jest 8 paneli, 900 to jest 6 paneli i tutaj już mamy te nowe, które zrobiłem na tej pochylnej platformie i one, każdy string to jest po 6 paneli, czyli mamy tu 1000, prawie 1000, 1000, prawie 1000 i tam chyba jest prawie 1000. W każdym bądź razie wszystkie dają po 1000, nie? W takim słońcu, chociaż słońce już nie jest jakby w szczycie, kuli się troszeczkę ku zachodowi, ale mniej więcej tak to wygląda, nie? Także wartości są w miarę dobre. Akumulator mi się, to znaczy ten magazyn energii ładuje się prawie że na full. Chociaż tutaj brakuje, bo tych ostatnich pięciu, żeby było na full, to musiałoby być 1200, ale już miałem takie wskazania. To chyba zależy też od przejrzystości powietrza i tak dalej, nie? Także, no, także to dobrze, dobrze to wygląda. Natomiast wartość naładowania tego całego magazynu to jest 27,7, 84%, także troszeczkę mi jeszcze brakuje. Akumulatory funkcjonują bardzo dobrze, chociaż w tych tutaj, co leżą, będę musiał zmienić BMS-y, jednak dam mocniejsze, bo tu są chyba 50, a no jednak trzeba dać większe troszeczkę. Ale to nic, już zamówiłem. Także tak to właśnie wszystko wygląda. No, dziękuję za uwagę. Zapraszam do następnych relacji.